Cześć, tu Roki, jest ze mną dzisiaj... Kto jest ze mną dzisiaj? Bo nie wiem.
Ja
No.
jestem y, Michał jeden dwa trzy, czyli ja.
<laughs> Czyli Lulu i ne, e, Nemesis. Nemesis Cross.
No.
Czyli...
Jako Jace.
I dzisiaj to jest pierwszy...
No więc wytłumacz, co dzisiaj robimy.
Yy, dzisiaj...
Gramy w Lola.
No, to jest pierwszy odcinek ogólnie. I tak to będzie też chyba częściowo poradnik.
Zwłaszcza od nas.
Oj, won.
No.
<laughs> Taki plan jest.
A co z, te co z tego wyjdzie, to nie wiadomo.
No. W sensie ja oczywiście pod koniec za- zacząłem przy ładowaniu.
<laughs> No tak, no to ja z Lulu, czyli z Michałem raz, dwa, trzy, idziemy na bota, czyli A D carry z supportem. Yy...
Garen, czyli Roki, idzie z y, Galio na topa, czyli na górę.
I Ashi idzie mida.
A skąd wiecie, że tak zrobią?
Bo innej możliwości nie ma, uwierz mi. Chyba że Jace solo top może iść, bo to jest bardzo dobry solo topper.
No. Ale ty idziesz ze mną, bo ja ci nie pozwolę na topa iść.
Właśnie, bo gram bez dżungli, <laughs> czyli że jak ma być? Na takich lowach, jak proszę was, ja trzydziesty, Michał osiemnasty, a Roki.
osiemnasty. A, a Roki, pochwal się. Pochwal.
Szósty!
Który?
Szósty!
O, postępy.
Cały czas takie miałem.
Cicho.
No.
Kiedyś pierwszy musiałeś mieć.
Ogólnie, ogólnie Roki nie lubi grać w LoL, ale ja go dzisiaj namówiłem.
No, kiedyś tam, kiedyś tam grałem,
Czyli...
Jestem z tego dumny.
ale przestałem potem.
A to wtedy ogólnie lamiliśmy, że omega. Wtedy no, niemożliwe.
A teraz nie lamicie? <laughs>
Yy, ja nie wiem, bo nie grałem raz.
Cicho.
Ostatnio grałem gdzieś w sierpniu. Tak więc
No to
No.
nie wiem, jak teraz gram.
może, to może być lipa.
No.
No. Ale my ten poprowadzimy drużynę do zwycięstwa.
Tylko że ja pierwsza z Jace'em gram, tak, tak się składa. <laughs>
A ja, ja Lulu będę grał któryś raz.
Oj, dobrze, że jak będziesz ogarniał tak jak wtedy ja Rengarem grałem albo yy, kogo, Kog'Mawem, to o, murder.
O, ja od razu mu powiem, że y, ja gram y, supportem, czyli będę pomagał Jace'owi, bo jest A D.
Carry. Albo A D.
Więc taka tarcza, szybkość, większego czasami.
To może tłumaczcie, bo nie wiem, czy wszyscy to rozumieją, włącznie ze mną.
<laughs> Support, czyli
Spoko. A jestem supportem, czyli taki ktoś, kto pomaga, że na przykład dam mu tarczę, albo szybkość, albo więcej życia mu dam.
szybkość, wspie- y, y, najczęściej właśnie support bierze takie y, spele, czyli że umiejętności przywoływacza takie, które wspierają sojusznika, czyli nie wiem, Clarite, y, Hip, Chilla, C V.
Mogliś, mogliśmy zaczynać nagrywać, gdy miałem jednak sto procent.
No.
No.
Ale dobra, to...
Więc się przyciąga. Trololola.
Dobra, bocik.
A coś włączyło się wam?
No ja już gram.
No, już dawno.
Lol. Aha.
czterdzieści dziewięć sekund, pięćdziesiąt.
To jest problem, bo ja jeszcze nie.
Kogo mamy w teamie? Galio, co za idiota.
A co zrobił? Po co żeby na to poszedł? No nie, mi się jeszcze nie włączyło.
trzydzieści sekund do pojawienia się stworów.
O, jest.
Ej, mam chociaż, że wrócił do gry, czy coś takiego.
Nie.
O mega.
Tylko że ja mam ścinek, nie wiem co, nie wiem czemu.
A mówię, że komputer ci dobrze chodzi?
No bo, nie wiem, to przez to nagrywanie pewnie.
Nie wiem, co ma wspólnego, skoro ja nagrywam, ale dobra.
Tak.
Cicho.
No właśnie.
Ja mam, takie, ja mam takiego kompa, że ja, ja włączę więcej niż pięć stron na wyszukiwarce i mi się komp może
Boże! Nie, nie mówcie, nie mówcie, no.
Pojawienie się stworów.
wyłączyć. <laughs>
O. Boże, już myślałem, że ona
Pewnie
Przywoływacz wrócił do
pójdzie.
O, jest.
gry.
O, wreszcie.
przy, przy, przy last hitowaniu będę miał lagi, jak nie wiem co. Fajnie.
Ja właśnie, ja właśnie gram supportem, czyli nie mogę zabierać killi dla Jace'a ani last hitować, czyli zabijać minionka.
Dobijać H P mu.
No. O, słyszę, że ktoś walczy.
No co tam się dzieje?
No my.
Talon, talon na topie. Cofnijcie, cofnijcie panowie.
Wiem, wiem.
I czasami y, właśnie mm, patrz na nas, w sensie, że pokazuj co robimy, nie?
No.
Ej, nie, tam. Ktoś dedł?
Kurde, boję się. Nie, nie da nikt.
Pierwsza krew.
Teraz tak.
Kto dedł?
Sojusznik pokonany.
Ciekawe kto...
Kurde, mam lagi przy last hitach.
Ciekawe kto... Ja pierdzielę. Mogłem kompa zresetować.
Ale to są loły, nie wierzę w to.
Jej, pojawiłem się.
Bo zanim się jeszcze załaduję.
Znając moje szczęście, mam, mam nieskończoność F P S-ów.
Nie wiem, co zrobił skille Jace'a i taki problem jest.
Ale ściny. Mam nieskończoność F P S-ów, czyli zero zero takie.
O, spoko, drugi poziom.
Co się dzieje?
Dopiero?
No.
Co się dzieje?
Mógłbyś ciszyć, bo okrop...
Ja chyba kom kompa...
E, nie wiem.
O!
Oj.
Zostałeś pokonany.
Ja, ja chyba kompa zresetuję, bo...
Wacz się rozłączył.
O, rozłączyłeś się.
Spoko.
O! No właśnie. Bo zresetuję kompa, no bo przy dwóch F P S-ach raczej ja nie mogę grać.
A wytłumacz, że jesteś na telefonie, żeby nie myśleli wytyfy. Alien.
No właśnie. Nie dość, nie dość, że jestem na telefonie, na Skype'ie, to i tak mam lagi na LoLu. Lagi, ściny bardziej. Spadki F P S-ów wielkie. Roki siedzi cicho.
No.
Skupił się pewnie na grze.
Tak jak Ocim czasami. Ja.
Bo Bartek. Ja już swoje prywatne informacje teraz będziesz miał osiem wiadomości na Facebooku.
Kto?
Ale nie znają mojego nazwiska, ani imienia.
Nieważne.
Taki szczegół.
Ale znają twoje nazwisko.
Niby jakie. A ty znasz?
Powiedziałeś przed chwilą.
Powiedziałam Ocim.
No właśnie.
A to nie jest moje całe nazwisko.
A, e.
Ocimiuk?
Co?
Trollu.
Ocimiuk?
Cicho siedź. Nie. I nie.
A to prawie zgadłem.
A wiesz, że ja tutaj sam y, ich cisnę?
Spoko.
Mówię do Szparusia, bo on awk. Patrz.
Sojusznik pokonany.
Okej, jestem.
Przydałby mi się gang i to... Ale to szczegóły.
Dostałem czekoladę od mamy.
Spoko.
Jak tam sobie radzisz?
Przeciwnik pokonany.
Źle i dobrze.
Nie no,
Zależy, co chcesz usłyszeć.
Od Bartka, czy radzisz sobie na bocie?
lacik.
A, spoko.
Czy ja sobie kiedyś nie radziłem? Powiedz mi.
No.
No.
Cicho siedź. dwadzieścia siedem last hitów, serio.
Ja już widzę to nagranie.
Kto, kto u nich jest na midzie?
Jeden, ja już widzę...
Kennen. Ma dwadzieścia jeden last hitów.
Ej.
<laughs> Fajnie.
Ja, ja już widzę to nagranie. Jedna czwarta nagrania nie mam mnie w na lolu. I nie mogę pokazać, jak jestem, jakim jestem dobrym supportem.
Oj, oj, oj.
Nie. A ogólnie gram średnio supportem, żeby nie było.
Bardzo dobrze grasz supportem, nie gadaj bzdur.
Dla mnie. Średnio, średnio gram.
Średnio to ty masz oceny w szkole.
E, średnio to za dużo powiedziane.
Nie, nie chcę ci, nie chcę ci nic mówić, ale z geografii mam cztery, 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 trzy, trzy.
<laughs> Ty masz dwie czwóry, a ja mam cztery dwóje. <laughs>
Właśnie.
Ale to pani Danusia mnie uwielbia po prostu.
Cicho, zdradzamy, zdradzamy za dużo. Co?
Zostałeś pokonany.
Ciebie to nie...
Ej, ścisz.
Ciebie to nie... Oj dobra, cicho, to jego film, że wiesz. U mnie nie jest aż tak głośno. Przycisz sobie po prostu, ja sobie przyciszyłem bardzo mocno. Więc tak. Ciebie to nie lubi pani od historii.
<laughs> No, Macimek, może nieważne.
No, no na, na lekcji tylko siedzisz sobie. Bartek, przestań gadać. Bartek sobie pisze, Bartek, Bartek pisze notatkę. Bartek, nie baw gry po zeszycie.
Dobra.
No co to w ogóle jest? I powiedz mi, że tak nie jest.
Ej, nie chcę nic mówić, ale pierwszy raz w życiu gram Jace'em i ja ich cisnę.
Bartek.
To znaczy, nie, nie to, że cisnę.
No bo... A co gdy support, gdy twój support przyjdzie?
M- Mordor.
Weźmy i zniszczymy tak jak ty wtedy tym minionkiem grałeś fajnym. Ty na niego mówisz po imieniu, ja na niego mówię minionek.
Veigar.
No, to jest, to jest minionek. Jakie masz staty?
zero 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 trzydzieści sześć.
A ty, Roki?
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Nie wiem.
zero trzy jeden. Aha.
<laughs> Ej, Roki, uważaj, żeby ten... A co, co maksujesz?
Ja w ten osąd, czyli ten wirek i w rozstrzygające uderzenie.
Czyli Q.
Co?
Ale tak nie chcę nic mówić, ale maksować, czyli w jedną umiejętność można.
No.
Ja mam ósmy level, oni mają szóste.
A może bym sobie coś kupił?
Co?
Może bym sobie coś kupił.
No właśnie.
Kurde, po pomógł mi ktoś tutaj?
Bartek, chcę ci, chcę ci się pochwalić.
Co?
Nauczyłem się builda na supporta na pamięć.
Sojusznik pokonany.
Wow, Michał, Michał, masz już pierwszy poziom.
Chyba. Cicho. Ja mam dwadzieścia procent dopiero, dwadzieścia jeden. Ale fascynujące nagranie. Jak wy dobrze gracie.
czterdzieści dwa hity w porównaniu do Midera, u nich czterdzieści jeden ma.
Może ja na początku pójdę tam trochę dla Rokiego pomóc.
Tak, on, u nich jest tam dwóch. Ja sobie lepiej sobie radzę sam.
No.
Ich tam dwóch ich jest.
Chociaż w sumie, chociaż w sumie nie, no bo będą mogli zgangować wtedy, jak będzie trzech. I jak ja pójdę na bota, to oni tam szans nie będą mieli. Chociaż radzę sobie tam na...
Jej, szósty poziom. Szósty poziom, taki jaki mam normalnie.
Ej.
Nie mam trzy ósmy.
To weź tego. Weź tego. Yy, pamiętaj, żeby ulta robić,
Przywoływacz.
Wiem, mam już.
yy, na, gdy masz ten czwarty skill.
O, przywoływacz wrócił do gry.
Wow.
No bo... O, już osiemdziesiąt mi teraz zapierdziela.
Ale już wróciłeś.
O, nie, sto procent.
Wróg sieje spustoszenie.
Który mam level?
Pierwszy.
Ale super. W końcu będę mógł zagrać.
No.
Bartek, to będziesz dzisiaj?
Co?
Pierwsza czterdzieści.
No pamiętam.
Będziemy troll game'a robić? Masz, masz ciągutkę kup- kupionego?
Nie.
Kurczę.
Chyba będę musiał grać jakąś inną postać. Ej, dobra, szyja mnie boli, fuck.
Ej, bez jaj, co jest? Jeden F P S znowu.
Przywoływacz wrócił do gry.
Kto wrócił?
Gracz pan szpan, czy jakoś tak.
Spoko. O, już naprawił się F P S.
Ej, przecież oni mnie powinni tu cisnąć, przecież ja tu sam jestem.
No, już nie, już nie. Kupuję sobie to. Czemu mi się nie kupiło?
Zostałeś pokonany. Przeciwnik pokonany.
Tak to jest, gdy, gdy gra się po raz pierwszy od kilku miesięcy.
No. Ej, to ja może im trochę pomogę, co? Mogę?
Nie. No a ja, a mi kurde.
Oj, na chwilę. Oj, radzisz sobie.
Sojusznik pokonany.
Tylko że ja chcę ich pozabijać, rozumiesz? Ja chcę mieć fragi, a nie siedzieć zero zero pięćdziesiąt cztery, no. Wolałbym mieć pięćdziesiąt cztery zero zero.
Czekaj.
Nie.
W sumie.
To wezmę im postawię dwa wardy. Chociaż. Dwa wardy.
Expa im zabiorę.
Właśnie. Czekaj, muszę mu pomóc, bo on zaraz zginie. Jej! Lulu pomagacz. Lulu pomogła temu. Galio jestem mistrzem.
Ale masz mało życia.
Fuck, źle postawiłem. Kurczę, boję się, że ona tam będzie w krzakach. Idę sobie. Ej, biegnę do ciebie już. Ej, macie warda w tych krzakach jakoś.
No właśnie widzę.
Ej, Akali mnie bro... goni. Ej, wyjście.
O, dwóch cię goni.
Fuck. Asi, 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 pomóż mi, Asi, pomóż mi, Asi, pomóż mi.
Mam iść tam?
Nie, bo poradzę sobie spokojnie. Jeszcze Kennen. Fleszuj się.
Sojusznik pokonany.
Nieważne, nieważne. Nic nie było, nie idę do nich. Mają warda.
A oni mają fraga.
No niestety. Ogólnie przegrywamy, ale wiecie, wrócił, wrócił, wiecie, sa, support i w ogóle będzie Mordor, wygramy to i w ogóle przegrywamy.
Help, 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 help.
Ty tej Akali tam nie widujcie, ona cztery zero już ma.
Nikt ci nie pomoże, wiecie? Właśnie. Ja pójdę poustawiam.
Chodź szybko, dasz mi manę, nareszcie.
Nie da ci.
Ej! To chodź tu, podejdź do mnie. Pa, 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 pa.
No. Serio, tak mało?
No niestety nie moja wina. Moja wina. Nie.
To dodaje,
Postaw warda w tych krzakach.
których... <gasps> O!
Lepiej nie ustawiaj może.
Ezreal powiedział, żeby nie stawiać.
Przeciwnik pokonany.
No, Ezreal powiedział, żeby nie stawiać.
Przeciwnik jest nie do powstrzymania.
Prawie go pokonałem.
Ej, we... Ale uważajcie tam. We... Ej! O nie. Uciekaj, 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 bo ja nie mam tego skilla.
Przecież ja dam radę, spoko.
Bo ja chcę jeszcze tego.
Mo dasz radę, dasz radę sobie sam jak cofnę?
Weź chodź ze mną. Weź chodź tutaj ten ze mną, bo ja chcę tam warda postawić. Kurczę, muszę ten wbić. Poziom.
No, przydałoby się.
To nie cofaj. To nie cofaj po prostu, nie?
No wiem. Ale weź...
E, dobra, panowie, ja cofam. Niestety.
Ej, ale weź... Kurczę, bo ja ten... Chciałbym tego zrobić. Warda tam postawić w krzakach, gdzie Ashi stoi.
To czekaj, ja, ja idę po przedmioty najpierw, okej?
Spoko.
Ja się dorobię pod A D carry takiego bardziej.
Okej.
Wiesz, attack speed i takie różne.
Sojusznik pokonany. Przeciwnik dominuje. Zniszczono twoją wieżę.
Seriously.
Okay.
Seriously?
Lulu, ty nie żyjesz?
Mhm. A wiedziałem, żebyś...
Prawie im zwierzę zniszczyliśmy.
Wiedziałem, żebyś nie cofał. Ale zgangowali nam bota.
Przeciwnik jest boski.
No to sobie mamy pograne, wiecie o tym. Przez to Akali.
Musimy...
Zostałeś pokonany. Przywoływacz się rozłączył.
O.
No nie no. Szans nie mamy.
No to też w ogóle.
No.
Chodź na niego, chodź na niego.
Trzeba idę fajnego warda ustawić.
Spoko. No chodź.
Trzeba mi nic nie robił.
Poprowadzę szarżę!
Dawaj go.
Ej, uważaj.
<gasps> Dobra, uciekaj.
Uciekaj.
Sojusznik pokonany.
Ja pierdzielę. Mówię, że jestem słaby.
Nie, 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 to nie, nie musimy wybiegać.
Ej, nie, oni tutaj...
Ja sam ogarnę tutaj, tylko...
I don't know.
Przeciwnik jest legendą.
Przecież ona może jak z botami na, nawet latać.
Mm.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Ej, dawajcie... Uciekaj, uciekaj, uciekaj teraz, bo mogą cię zgangować. Ej, uciekaj! Roki, uciekaj, do ciebie biegną.
Ja?
Tepaj się najlepiej, bo do ciebie biegną. Ej, uważaj Akali.
Uciekać.
Uważaj jaka... Ej.
Dobra, poczekaj.
Uciekaj.
Uciekaj.
Uciekam, teleportuję się.
Uwolnię ich. Patrz.
Przeciwnik jest
Kto ją tak
Sorry.
legendą.
nafidował? Ja pitole. Panowie, panowie.
Ja będę biegał wokół wieży. Wokół tureta właśnie. Widzicie, zabiłem go.
Egzekucja.
Lol, ile ja dostałem? Ile ja dostałem? Trzy levele dostałem, czajcie?
No.
Uciekaj.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Raczej chyba nie będziesz tego wstawiał na, na, na YouTube'a.
Czy, co?
Raczej tego chyba nie wstawisz na YouTube'a.
Oczywiście, że wstawię.
Serio?
No.
Ja tak lamię.
No.
No, wiesz, ja też.
No wiesz, pierwszy, pierwszy raz grasz.
No właśnie, to ten stres przed y, wrzuceniem.
O, wstawisz ten filmik pod tytułem jak się nie powinno grać w Lol'a.
<laughs> Dobra.
My wam pokazujemy, jak nie powinno się grać, bo jak tak będziecie grać, to już na pewno przegracie rundę.
No.
Więc nie grajcie tak.
I morał... Y, a morał tego jest taki, że nie powracajcie do Lol'a y, z nagrywaniem po raz pierwszy od kilku miesięcy.
Czemu z nagrywaniem?
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Dobra. No, nie, nie, nie.
Ja, ja się nie poddam, i tak, ale...
No też nie, ale... Chodź go, chodź go, chodź go.
No ja też nie, ale... Ale nie mamy szans.
Ej, mam ulta.
Spoko, ja już prawie drugi poziom.
Tylko nie wiem, kto tam jest, wiesz? Jeżeli Akai tam jest, to lipę mamy.
Ezreal.
Ale ktoś jeszcze tam szedł.
No. Ezreal i Olaf.
Robimy ich? W sumie to nie może.
Nie wiem, ja mam... Czekaj, ja mam ulta jak coś. Dobrze, dobrze, dobrze.
Nie uciekaj!
Zniszczono twoją wieżę.
Oj. Tu już druga chyba po... Gdzie ta druga poszła?
To co?
A, tutaj. Jeszcze jedną i zniszczą...
Nie bij stąd, nie bij stąd.
I zniszczą nam to coś do budowania super stworów.
Ej, u, ej, nie mamy szans.
No brawo.
Fuck.
Uciekaj, uciekaj, chodź tu, chodź tu.
Dobra, uciekaj, uciekaj. Ja dam radę już.
Ja?
Ja ucieknę.
Wiem, ja chciałem ci tylko dać temki. Powolnię ich.
Wróg sieje spustoszenie.
Fuck. Nafidowana świnia.
Przeciwnik jest legendą. Zniszczono twoją wieżę.
Mm.
Kolejną.
Ej, no bez przesady, no jest.
To już trzecia poszła.
Trzeba tego.
Ona zniszczyli wieżę, bo... No Jezu.
Przeze mnie, bo mnie nie było. Ej, na, musimy się na nich rzucić.
Ja ale nie stawiaj tego, serio, bo wyśmieją mnie tylko.
No, oczywiście, że wstawię.
On to zostaw.
Bo ty mnie chyba nie... Nie znasz mnie, no nie?
Nie.
No właśnie.
No. No zostawię. Ale nie, tam. To jest, coś to jest ten troll gang, co mieliśmy mieć.
Przeciwnik jest legendą.
No.
Ej, chodźcie, wszyscy się rzucimy na tego. Na jedną osobę musimy się rzucić.
Dobra, idziemy na środek, bo jest najsłabiej strzeżony.
Dawaj na... Dawaj Ezreala bierzemy. Ale zultował, ej, zultował, nie ma ulta. Dogoni go.
Nie.
Biegnij go, biegnij.
Nie, do zobaczenia.
Za późno.
Jezu, ale mas...